Szanowni przyjaciele, witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, mamy półrocze 25 roku za sobą. Czas leci szalenie. Mija pół roku jak jeden miesiąc. To potwierdza tylko jedno, że czas przyspieszył. I na to nie mamy wpływu. To po prostu trzeba przyjąć. Dzisiaj podzielę się z Wami prognozą wibracyjną Lee na lipiec 2025 roku. Doskonale wiecie o tym, mówiłam wcześniej, dawałam informację, że w czerwcu nastąpił wibracyjny przełom na naszej planecie. I co na nas czeka? Posłuchajcie, proszę. Dotarliśmy do płaskowyżu, nad którym znajduje się nieznane. Czas nowych częstotliwości nieznanych wcześniej tej cywilizacji ludzi. W czerwcu Słońce przesłało wiele odnawiających się kodów energetycznych, a teraz są one ujawniane, dając ludzkości możliwość aktywacji zarówno nowych doznań, jak i nowych pomysłów. Ludzie, którzy podnoszą swoje częstotliwości, zaczną kontaktować się z innymi światami znajdującymi się zarówno w nich, jak i postrzeganymi z zewnątrz. Będą bezpośrednio otrzymywać informacje, o które prosili, ale wcześniej otrzymywali je za pośrednictwem pośredników lub pośrednio. Teraz ich częstotliwość osiąga poziom, w którym dla wszechświata najprostszym sposobem byłoby bezpośrednie udzielenie odpowiedzi. Aby jednak uzyskać odbiór wysokiej jakości, należy pamiętać o dwóch kwestiach. Po pierwsze, będziesz musiał nauczyć się interpretować informacje inaczej niż wcześniej. Nie liniowo, za pomocą słów, ale wielowymiarowo, łącząc różne obrazy i odczucia w jedną wiadomość. Coś pozornie chaotycznego w harmonijną i znaczącą koncepcję, która ogólnie poszerzy Twoje zrozumienie pozornie prostych rzeczy, przynosząc je na zupełnie inny poziom. To, co wyglądało na skomplikowane, okaże się prymitywne, a to, co się wydawało hałasem w tle, nagle pojawi się jako fragment oszałamiającego obrazu.
Analogia pasuje do tego, jak ludzie, którzy wierzą, że Ziemia jest centrum świata, a gwiazdy wiszą na jakiejś statycznej kuli, nagle dowiadują się o kosmosie z nielicznymi galaktykami. Mniej więcej to samo stanie się z postrzeganiem wielu ludzi w nadchodzących miesiącach. Po drugie, będziesz musiał nauczyć się ufać temu, co przychodzi do ciebie za pośrednictwem wewnętrznych kanałów. Przez całe życie uczono cię ufać tylko temu, w co wierzy tłum na podstawie starożytnej i sprawdzonej wiedzy. Więc zapomniałeś, jak ufać swoim osobistym uczuciom. Ale teraz ta umiejętność wróci do ciebie. Wkrótce przestaniesz potrzebować zewnętrznych potwierdzeń tego, czego doświadczasz, czujesz i jesteś świadomy. Wręcz przeciwnie, gdy nie ufając ci, a nawet wyśmiewają, będziesz tylko bardziej przekonany, że zrozumiałeś prawdziwe rzeczy. Nie stanie się to tak z powodu zaprzeczenia opiniom innych, ale z powodu zrozumienia, że tacy ludzie po prostu śpią i nie potrafią dostrzec tego, co nie pochodzi ze zbiorowej świadomości. I ten fakt wzmocni Twoją świadomość, że otrzymałeś cenne i wyjątkowe przesłanie. W lipcu zaczniesz budować fundamenty nowej cywilizacji zarówno w przestrzeni osobistej, jak i formacji społecznej. Albo sam zaczniesz je projektować, albo zostaniesz zaproszony do nowych projektów. Być może na razie będą to tylko ćwiczenia umysłowe lub dyskusje z podobnie myślącymi ludźmi, ale może pojawią się pierwsze działania po drodze. Również na arenie politycznej zaczną głosić coś fundamentalnie nowego. Zarówno w krajach, jak i na arenie międzynarodowej będą wyrażane takie pomysły, które na początku wydają się zbyt fantastyczne, ale mogły być prawdziwe. Jednak później zostaną zrealizowane się perspektywami. Ogólnie rzecz biorąc, lipiec staje się platformą wsparcia dla rozpoczęcia radykalnych zmian, które nabiorą tempa do końca roku. Teraz przyjrzyj się uważnie temu, co wydaje ci się niezwykle, wygląda zbyt piękne, a mogło być prawdziwe. To będzie prawda, twoja prawda, która jest naprawdę zbyt dobra, jeżeli chodzi o twoją wcześniejszą perspektywę recenzji, ale wkrótce będziesz w stanie uczynić ją wielokrotnie piękniejszą. Po prostu zaufaj sobie.
Moi drodzy, jak zawsze piękny, pełny pozytywu, nadziei i dobroci przekaz od Lee. I prawie po każdym przekazie od Lee ja wam mówię, wielu ludzi już tak żyje. I właśnie jak dostajesz informację bezpośrednio, informację dostajesz w formie obrazów lub myśli. I wtedy je łączysz. I to nie tak, że łączysz umysłem, to dzieje się samo. Czasami jest tak, że trudno wytłumaczyć, jak to jest. To nazywają właśnie jasne widzenie, jasne słyszenie. A ja mówię, że dostaj informację. Lub tak, lub tak. Dlaczego raz obrazy, raz myśli, nie wiem, nieważne. Tak i wy będziecie dostawać informację, a wiele już ją dostaje. I nie będzie potrzebna zewnętrzna informacja lub potwierdzenie, bo wszystko macie w sobie. Więc nadeszli piękne czasy, doczekaliśmy się tego. I korzystajcie z tych wyjątkowych czasów. Z wami była Irina.